W czasach, gdy jesteśmy po prostu zasypywani bezwartościowymi, powtarzającymi się fantastycznymi gniotami, bardzo trudno trafić na coś wartego uwagi. Autorów tej mniej ambitnej części literatury nie interesuje przyjęcie się książki oraz utrwalenie jej w pamięci przeciętnego czytelnika. Okazuje się, że nie tak łatwo napisać dobrą książkę fantasy, a już na pewno nie, jeżeli przed oczami mamy dwa wielkie zielone symbole dolara. Tylko tego chce większa część dzisiejszych autorów powieści tego specyficznego gatunku. Kasy. Wiecie, wybrałem się ostatnio do księgarni i zobaczyłem, że na moim ulubionym niegdyś dziale zrobiono podkategorię. Wampiry i kurwa wilkołaki. Wiedziałem, po prostu wiedziałem, że już nigdy nie będzie tak jak kiedyś. I to nie jest tak, że autorzy kaleczą język ojczysty lub po prostu nudzą czytelnika zupełnie niewartymi uwagi opisami. Choć i takie perełki się zdarzają, ale popełniają znacznie większy błąd. Wszyscy używają tego samego schematu. Może w tak zwanym dorosłym fantasy tego zjawiska nie spotkamy, ale drodzy czytelnicy, strzeżcie się działu dla młodzieży. Tym dramatycznym wstępem chciałbym rozpocząć naszą recenzję książki pod tytułem Malowany Człowiek, której autorem jest Peter V. Brett, znany ze swojej debiutanckiej serii Cyklu Demonicznego, którego pierwsza część jest tematem mojej dzisiejszej recenzji. Biografię oraz wszystkie książki napisane przez autora znajdziecie na Wikipedii lub na oficjalnej stronie pana Pita. Ale na czym polega unikalność tej książki i dlaczego ją wybrałem do recenzji? Mamy tu naprawdę wiele różnic oddzielających tę pozycję od innych. Jednak ja skupię się na tych, które w pierwszej kolejności przykuły moją uwagę. Przede wszystkim w naszej powieści mamy trzech głównych bohaterów, nie jednego jak to jest zazwyczaj. Nie jest to częsty zabieg w literaturze, ale mimo to występuje w paru tekstach. Jednak w Malowanym Człowieku wszyscy bohaterowie z biegiem czasu przechodzą tak zwany literacki motyw przemiany, co powinno być naturalnym następstwem po ważnych życiowych wydarzeniach. Dość o czysto suchych faktach z książki. Interesuje nas przecież fabuła i bohaterowie, a nie regułki i definicje z języka polskiego. <clears throat> Pierwszym opisanym w książce bohaterem jest Arlen. Kilkunastoletni chłopak, który wychowuje się na wsi. Mieszka z ojcem i matką, których zresztą bardzo kocha. Sprawy przybierające dramatyczny obrót skłaniają Arlena do porzucenia rodzinnej miejscowości i nagłego zderzenia z rzeczywistością.
Drugim z trzech przedstawionych bohaterów w książce jest Lisha. Według mnie chyba najciekawsza ze wszystkich. Całkowicie zniszczona przez jedno małe kłamstewko w przeszłości na jej temat. Ostatnim głównym bohaterem pierwszej książki cyklu demonicznego jest Rojer, najmłodszy z całej trójki. Stracił rodziców jako noworodek. Wychowywany przez ulicznego grajka stawia czoła przeciwnościom losu. Być może na pierwszy rzut oka fabuła nie wyróżnia się tak bardzo z dziesiątek rzekomych bestsellerów, jednak autor doskonale balansuje zaskakująco genialnymi zwrotami akcji. Książka cały czas trzyma w napięciu i nie daje czytelnikowi ani chwili spokoju. Nigdy do tej pory nie przejmowałem się tak losami bohaterów, a pierwszą część pochłonąłem w zaledwie jeden wieczór. Pamiętacie, jak na początku recenzji użyłem dość niewłaściwego pojęcia dorosłego fantasy? Nie jest to pod żadnym pozorem książka tego typu. Bardziej użyłbym sformułowania pomost łączący klasykę, nowe schematy, wyznaczający pewien kierunek, odwołujący się do paru tekstów oraz młodzieżowo-dorosłe fantasy. Wracając do fabuły. Jest ona dość unikalna. Ludzie funkcjonują trochę innym trybem życia. Dzień jest tylko przygotowaniem przed nocą, za której z otchłani powstają demony. Delikatnie mówiąc, istoty te drastycznie i bardzo szybko zmniejszają populację ludzkości. Nie zabijają dla zdobycia pożywienia czy po prostu ze strachu, bronią się, nie. One mordują z premedytacją, czerpiąc z tego przyjemność, a powstrzymać je może tylko mitologiczny wybawiciel, który powstanie, aby stawić im czoła. I tak prezentuje się Malowany Człowiek, książka posiadająca swój własny zarys fabuły, pełna dorosłych motywów i powagi, nie dająca chwili wytchnienia czytelnikowi. Zdecydowanie znajdźcie sobie trochę czasu, najlepiej 3 godziny, na przeczytanie tejże książki. Wiadomo, że nie jest to literatura z tak zwanej górnej półki, a czytadło, które zamiast wnosić jakieś wartości, ma za zadanie zainteresować nas czymś na choćby chwilkę. Martwię się tylko o kolejne części, bo autor zaczął wprowadzać kolejne postaci, których połączenie losów będzie dla niego bardzo trudnym zadaniem.
Nie.